Cześć, cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Project Zomboid. Nie wiedzieć czemu chciałem powiedzieć League of Legends. I tak. Co my tu mamy do zrobienia tym razem? Pójdziemy sobie na górę. Obczaję tylko, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, nikt się tu nie włamał. Aha, tu mamy jeszcze to jedno piętro. Tu mamy rozwalone, tak dalej. Czy tu jest okno? Nie, tu nie ma żadnych okien na górze. I tak. Idziemy sobie na dół z powrotem. Wiecie, co chcę zrobić? Telefon zgarnia zasięg. Okej. Chcę zrobić wyjście ewakuacyjne. To znaczy, w razie gdyby to był jakiś atak zombie kiedyś, może, nie wiem, jakimś cudem do tego hangaru wdarły zombie. Chcę mieć drogę ucieczki. A ze względu na to, że można tu robić takie różne liny i tak dalej, to wykorzystamy to. Zrobimy sobie taką linę. Nie wiem konkretnie, jak to się tworzy, ale zaraz coś wymyślimy. Weźmiemy sobie to. Sheet, vest, shirt, trousers, skirt, blouse. Cholera. Sam nie wiem, jak to zrobić. W każdym razie zrobimy tu wyjście ewakuacyjne. Będzie takie wyjście. Będzie po prostu skok przez okno. He? Aha. Zrobiliśmy z moich spodni bandaży. Nie wiem, jakim cudem, skoro kliknąłem na prześcieradło. What the fuck? Whatever. Będziemy musieli znaleźć jakieś spodnie. Add sheet, dodaj prześcieradło, climb through. Craft shift rope. O to mi chodziło. Może potrzebujemy więcej. Dobra, zrobimy sobie 4 takie liny.
Climb through. I teraz jest problem. Ponieważ za cholerę nie wiem, jak to dodać. Nie chcę przez przypadek przez to wyskoczyć. Close window. Ech, jeśli macie jakieś podpowiedzi odnośnie tego, jak dodać linę do okna, abym mógł kiedyś przez nie wyskoczyć, to chętnie was poproszę o rady. Gdybyście tylko wiedzieli, napiszcie mi w komentarzach. No niestety, nie mogę tego dodać w żaden sposób. Dobra, musimy znaleźć spodnie. Udamy się na dół. O tam... Wydaje mi się, że widziałem. Nie chcę mieć tego w ekwipunku. Dobra. Biegniemy na dół. Tam wydaje mi się, że są te domki takie jakieś letniskowe, czy w ogóle domy jakiekolwiek. I tam sobie znajdziemy jakieś spodnie nowe. Nadal mnie irytuje ten bug, że nie widać ubrania naszej postaci. Wydaje mi się, że w tym domu było w miarę czysto. Mam nadzieję, że przez ten czas nie wdarły się tu żadne zombiaki. Mamy tu jakieś gazety. Zaraz, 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 bo ja tu wczytywałem, coś tu się dziwnego działo ostatnio. Coś się stało dziwnego. Dobra, o dobra. Pants, są spodnie. Dobra, załóżmy sobie je. Dobra, od razu lepiej. Bandaże. Dobra, musimy pochować te rzeczy do plecaka, ponieważ będziemy przeciążeni, jeśli będziemy je tu tak trzymać. Tak samo z tymi bandażami. Dobra. Przeczytaliśmy o tym carpentry, czy nie? Chyba nie. Są tu same książki, wiecie co, ale te książki mogą być kiedyś przydatne. Zatem weźmiemy je sobie.
No, postać zrobiła się spragniona. Ten sheet of paper, żadnego sheetu nie chcę. Napijemy się z tego kranu. I czy coś w tej lodówce jest? Czy tu jest jakaś bieda? Jajko, banan. Dobra, przekąsimy sobie banana. Dobra, może nasza postać jeść w ruchu, zatem jest spoko. Tam gdzieś były zombiaki, tutaj rozwaliliśmy, zrobiliśmy niezłą zadymę. Tam chyba niżej widziałem coś zombiaki jakieś. I tak. <coughs> Przepraszam was, że zombiak nas tutaj ściga. O shit, gdzieś się alarm musiał włączyć. Bo wszystkie zombie wędrują znów na dół. <clears throat> Okej, wydaje się być póki co czysto. Może powiedzcie mi, jak chcecie, żebym grał. Też mnie to czy chcecie, abym, nie wiem, wędrował, żeby to nie było też takie nudne do końca. Czy chcecie, żebym wędrował po całym tym obszarze, całym tym mieście? Czy może po prostu próbował... Znaczy, wędrować to wiadomo, i tak będę wędrował. Tylko czy mam przeżyć w sposób taki, że będę gdzieś zbierał zapasy i po prostu w pewnym momencie, jak już będzie za dużo tych zombie, to się tam, nie wiem, zamknę. Czy może po prostu wędrować od miejsca do miejsca i szukać jakiegoś pożywienia, schronienia i tak dalej. Myślę, że ten drugi tryb byłby trudniejszy niż szukanie po prostu pożywienia i magazynowanie go w jakimś miejscu, ponieważ dojdziemy już do pewnego momentu. Rzeczywiście tu jest, jak już dojdziemy do pewnego momentu, no to tych zombiaków będzie rzeczywiście sporo. No i momentami z tego, co widzieliście zresztą już w poprzednich odcinkach, to przez niektóre hordy ciężko się naprawdę przedrzeć, ponieważ one się tak w takich kupach tworzą i czasem pojawiają się w takich <coughs> przepraszam, wąskich ścieżkach. <coughs> Kurczę, coś mnie wzięło na kasłanie. Kasłanie?
Mam strasznie uporczywy kaszel, z którym ciężko mi jest sobie poradzić, ale z dnia na dzień jest coraz lepiej. Przynajmniej już. Raz miałem naprawdę źle z tym kaszlem, ponieważ brzuch mnie zaczął aż od niego boleć. Generalnie miałem wrażenie, że zaraz sobie płuca wypluję. Wędrujemy sobie do lasu, nie wiem po co. Sam, nasza postać jest zmęczona, więc nie wiem, czy powinienem się zapuszczać w takie odległe tereny. Ale naprawdę mnie ciekawi, czy coś tam jest ciekawego, czy po prostu, nie wiem, to prowadzi donikąd. Z drugiej strony jesteśmy tak otoczeni tym lasem. I trochę boję się, że nam tu jakieś wyskoczy zombie z krzaków. Ale zobaczymy. Okej, tam coś jest jakaś ścieżka, ale tam jest zbyt wąsko, żeby się tam udać. Może znajdziemy jakiś domek tutaj albo coś w tym stylu. Cholera wie, tu mamy takie rozwidlenie. Tu wygląda, jakby coś było, ale wątpię. To jest takie jakby udeptane. No właśnie, jest udeptane i prowadzi do autostrady. A my chcemy iść lasem. Wątpię, że coś w tym lesie znajdziemy. Ale może. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli jakiś domek, w którym moglibyśmy się przespać. Mam nadzieję, że nie natkniemy się na jakąś hordę zombie. Bo to by było nieciekawe, a nasza postać jest coraz bardziej zmęczona i w dodatku robi się w cholerę ciemno. Zatem chyba zaraz sobie wrócimy do bazy i tam się prześpimy. Odcinek znowu zlatuje na nic nie robieniu. I szczerze mówiąc, mi się to nie podoba. Mam wrażenie, że to prowadzi donikąd tak naprawdę. I prędzej czy później po prostu się natkniemy na jakąś hordę zombie. A ja chcę jakiś domek. Okej, to już się robi. Jakiś zakręt. Nie, dobra, wracamy. Pominę ten fragment z wracaniem, ponieważ chyba nie będzie aż na tyle ciekawy. Jak coś się wydarzy, to włączę nagrywanie. Dobra, jak widać, już powoli zbliżam się do naszego magazynu. Ale trochę to potrwało, zanim tu wróciłem. Jak widać, minęło chyba ze 2 godziny. Ojej, gdzieś polazłem za daleko. Teraz się powiem, szczerze mówiąc, cholera, zgubiłem. Dobra, tu jest chyba nasz magazyn. Myślę, że sobie znacznie rozwinęliśmy sprint.
Ale teraz czas się przespać. I ten też fragment pominiemy. Okej, i co? I nasza postać jest spragniona. Napijemy się. <clears throat> I idziemy dalej. Może coś jednak znajdziemy ciekawego. Szczerze mówiąc, nie wiem, w którą mam iść stronę. Tamte tereny znam. Tam sobie pójdziemy, znaczy się tamte. Znaczy tam na dół. A jejku, jak to się nazywa? Zachód, tak. Na zachodzie znam te obszary, więc tam nie będziemy się pakować. Tam sobie pójdziemy któregoś innego dnia. No to nie ma sensu chodzić tam, gdzie już wiem, co jest. Spróbuję sobie iść na południe. Cały czas nie wiem, jak tu patrzeć, czy północ jest tak bardziej po skosie, czy rzeczywiście północ jest do góry, tak jakby się szło. <clears throat> Mam wrażenie, że tu drogi są na ukos, tak. Znowu są jakieś lasy. No, to jest nawet koniec. No, nie będziemy się pchać przez te krzaki. Ponieważ natknięcie się na zombie w takim terenie to nie byłoby dobre. Teraz spróbujemy iść tak. Mam wrażenie, że jesteśmy na strasznym zadupiu znowu. Póki co te drogi to nikąd nie prowadzą specjalnie. <clears throat> Bardzo wolno rozwija się też nasz sprint w ogóle. <coughs> Ojejku. To jest jakiś płotek w końcu. Czy to oznacza, że nie wiem, czy to jest początek jakiegoś czyjegoś terenu, czy... Dobra, to wygląda, jakby była zagroda. Czyli mamy tu zombie. Okej. No, to już wiem, że tu nie jest ciekawie. Jednak tamte tereny, mimo że je znam, to jednak są o wiele, wiele spokojniejsze. Matko boska. O shit, ile tu tych zombiaków. No niestety, im chyba dalej, tym gorzej. Tu są jakieś ścieżki, które... O, są jakieś płoty.
Jakiś płot. Idziemy sobie tą ścieżką. O, tu są jakieś domki. Czy my tu kiedyś nie byliśmy czasem? Stawiam na to, że tak. Raczej się tu nie dostaniemy. Raczej nie. Kolejne zombiaki. O, jakiś śmieszny plakat. Dobra, ten domek wygląda całkiem przyzwoicie, tylko żeby w nim nie było alarmu. Dobra, będziemy się rozglądać bacznie. A tak generalnie jak widzę, to zombiaki stoją w miejscu, raczej się nie przemieszczają. Same z siebie. Kibel, w którym nic nie ma. Szkoda, że w tym domku nie ma. A nie, jest tutaj leżak. Są zasłony. Dobra. No i chcę zasłonić, a nie otwierać te drzwi. Chcę zasłonić. O, jest. Close curtains. Mamy tu ładnie kuchenkę. Widzę, że fajne całkiem miejsce. Naboje do shotguna, które niewątpliwie kiedyś się przydadzą, szczególnie gdy kiedyś znajdziemy już tego shotguna. Te sadzonki to nam są już zbędne, ich mamy już sporo. Skrzynia. Dobra, to tu sobie przyjdziemy, to będziemy chcieli przespać. Kolejne zombie. I to sporo. No tak jak mówiłem. Ustawiałem się tak. Blokują wszystko te zombiaki w tym momencie i no, po prostu nie mogę się przedrzeć na miejsce, na którym mi zależy. O, chcę przejść do tego budynku. Ale tutaj też jest jakaś mega wielka. What the fuck? A to tutaj się ten alarm włączy. Wygląda, jakby ktoś tam był, bo są zasłonięte zasłony. Tutaj też wygląda, jakby ktoś był. Jest krew na ścianie. Czy to okno jest rozbite? Nie. Ale drzwi są rozwalone.
Weźmiemy aksa w dłoń. Dużo krwi, to mi się nie podoba. Ale zombiaków nie widać. O, jakiś coś zbagowanego. Wolę tam nie wychodzić. Bluza, buty, właściwie nic tu nie ma. Zombiaki znowu gdzieś wędrują. Może to i lepiej. Ciekawe, czy te z tej strony pójdą tam za nimi. Też poszły. Czyli będziemy mogli wejść do tamtego budynku, który był zamknięty. Czyli zasłonięty. Ojej, sporo tych zombiaków tam biegnie. Może to i lepiej, że akurat wszedłem w ten budynek, bo jakby mi tu zaczęły chodzić obok, to nie byłoby ciekawie. Okej, wygląda na to, że wszędzie jest tu czysto w miarę. Jojo. Weźmiemy sobie to jojo, może, nie wiem, kiedyś się przyda. Baseball bat. O, come on, puść to. Okej. Ten jeden ząbek tu został. Dobra, mam jeszcze tę lodówkę. O właśnie. Na tym mi najbardziej zależy, na lodówce. <clears throat> Dobra, weźmiemy sobie to całe jedzenie, ponieważ może z niego kiedyś skorzystamy. Amunicja. Kubek. <clears throat> Też jakby nasza esencja. Będzie nam bardzo potrzebny. Dobra, wydaje mi się, że w tym miejscu skończymy sobie odcinek. Bardzo dobry moment na przyszły. Mamy dosyć fajne miejsca do zwiedzania. Dobra, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie. Cześć!